A my, moi drodzy, wsłuchajmy się w lekcję z Pisma Świętego i na początek fragment z Księgi Przysłów.
Dzielna kobieta, trudno o taką, jej wartość przewyższa perły. Serce małżonka ufa jej, nie brak mu niczego, gdyż wyświadcza mu dobro, a nie zło, po wszystkie dni swego życia. Dba o wełnę i len i pracuje żwawo swoimi rękami. Podobna jest do okrętów handlowych, z daleka przywozi żywność. Wstaje wcześnie, gdy jeszcze jest noc. Daje żywność swoim domownikom, a swoim służącym, co im się należy. Gdy zechce mieć rolę, nabywa ją. Pracą swoich rąk zasadza winnicę. Mocą przepasuje swoje biodra i rzeźko porusza ramionami. Wyczuwa pożytek ze swojej pracy. Jej lampa także w nocy nie gaśnie. Wyciąga ręce po kądziel, swoimi palcami chwyta wrzeciono. Otwiera swoją dłoń przed ubogim, a do biedaka wyciąga swoje ręce. Nie boi się śniegu dla swoich domowników, bo wszyscy jej domownicy mają po dwa ubrania. Sama sobie sporządza okrycia. Jej szata jest z purpury i bisioru. Mąż jej jest w bramach szanowany. Zasiada w radzie starszych kraju. Wyrabia spodnią bieliznę i sprzedaje ją, i pasy dostarcza kupcowi. Dziarskość i dostojność jest jej strojem. Z uśmiechem na twarzy patrzy w przyszłość. Gdy otwiera usta, mówi mądrze, a jej język wypowiada dobre rady. Czuwa nad biegiem spraw domowych, nie jada chleba niezapracowanego. Jej synowie nazywają ją szczęśliwą. Jej mąż sławi ją, mówiąc, jest wiele dzielnych kobiet, lecz ty przewyższasz wszystkie. Zmienny jest wdzięk i zwiewna jest uroda, lecz bogobojna żona jest godna chwały. Oddajcie jej, co się jej należy. Niech ją w bramach wysławiają jej czyny. Amen.
Amen. Moi drodzy, przed Ewangelią powstańmy, śpiewajmy hymn z Taize, Pokój, pokój.
Pokój, pokój, pokój mój daję wam. Nie lękajcie się, mówi Pan, pokój mój zostawiam wam. Pokój, pokój, pokój mój daję wam. Nie lękajcie się, mówi Pan, pokój mój zostawiam wam.
Wysłuchajmy tekstu Ewangelii według słów Łukasza z 10 rozdziału.
Po drodze przyszedł do pewnej wioski. Tam kobieta imieniem Marta przyjęła go do swojego domu. Miała ona siostrę, która nosiła imię Maria. Ta usiadła u stóp Pana i przysłuchiwała się jego słowom. Marta natomiast zajmowała się rozmaitymi posługami. W pewnej chwili przystanęła i powiedziała: Panie, czy Ciebie nie obchodzi, że moja siostra zostawiła mnie samą przy posługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. Pan zaś jej odpowiedział: Marto, Marto, troszczysz się i zabiegasz o wiele, a jedno jest potrzebne. Maria wybrała dobrą cząstkę, która nie zostanie jej odebrana. Słowo Twoje jest pochodnią nogom moim i światłością ścieżkom moim. Amen.
Amen.
Łaska Pana Jezusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami wszystkimi. Amen. Zajmijmy nasze miejsce. Moi drodzy, mam do Was pytanie. Czy jest więcej emocji i zamieszania, jeśli nie w temacie właśnie relacji damsko-męskich? Znajdujemy tu ogrom stereotypów, nieskończone ilości żartów, powieści miłosnych i kryminalnych, napięcia, nieporozumienia, zachwytu i uprzedzenia.
Mamy też i ogrom grzechów, dyskryminacji, przemocy, nieustannej walki, uzależnienia, niesprawiedliwości i może złudzenia, że niby jesteśmy po dwóch stronach przeciwnych obozów lub że pochodzimy z innych planet i nie da się nigdy tej wojny płci zakończyć. Ale czy nie da się gdzieś odnaleźć pojednania? Dzisiejsza ewangeliczna historia prowadzi nas do domu dwóch sióstr, w którym ugoszczony jest Jezus. Marta <clears throat> jest wzorem kobiety, <clears throat> wypełnia ówczesne oczekiwania wobec kobiet, posługuje, z zaangażowaniem przyjmuje gości, troszczy się, wspiera, pomaga. Jej siostra inaczej. Maria łamie tradycyjne obyczaje, zasiada u stóp nauczyciela i wsłuchuje się w jego naukę. W tamtych czasach rabini żydowscy nie dopuszczali nigdy kobiet do grona swoich uczniów, a nawet nie rozmawiali z nimi w miejscach publicznych. W świątyni czy synagodze kobiety nie mogły uczestniczyć w zgromadzeniu liturgicznym razem z mężczyznami. W Talmudzie znajdziemy powiedzenie, że Tora wolałaby się spalić w płomieniach, aniżeli miałaby być powierzona kobietom. To też Marta, gospodyni, szuka u Jezusa wsparcia, krytykując postawę siostry, próbuje wymusić jego interwencję. Jej głos nie jest tylko wyrazem gospodyni domu, ale głosem ówczesnej kultury, która nakazywała kobietom ograniczyć się do zajęć domowych i podporządkować patriarchalnemu społeczeństwu. W czytanym dzisiaj tekście z Księgi Przysłów możemy odnaleźć poemat na temat ideału, wzoru kobiety tamtej kultury. I tekst brzmi wzniośle, wychwalając przymioty i talenty kobiety. Moi drodzy, jednak ten wzniosły ton może uśpić naszą czujność i krytyczne myślenie. Zastanówmy się więc i zadajmy temu poematowi kilka pytań. Pierwsze pytanie, kiedy ta wychwalana kobieta śpi?
Kiedy odpoczywa? Czy ma czas na swoje potrzeby? Czy może poświęcać się jedynie wypełnianiu oczekiwań innych? Czytaliśmy, jak zaspokaja potrzeby swoich bliskich i dalszych krewnych, swoich służących, swojego męża. I czy przypadkiem nie mamy tutaj do czynienia z oczekiwaniem, że kobieta będzie zawsze dyspozycyjna i odpowiedzialna kosztem samej siebie? Czy nie widzimy, że wymaga się od niej znacznie więcej niż od mężczyzn? I że jest to jej cena przetrwania, jej koszt przeżycia w społeczności, która ją umniejsza i karze za każde nieposłuszeństwo wobec jasnych oczekiwań. Kultura patriarchalna zawsze działa na zasadzie władzy i podporządkowania, plemienności i jasnych podziałów ról społecznych. Przywileje dotyczą nielicznych, a każdy ma obowiązek znać swoje miejsce, szczególnie ci, którzy uważani są za słabszych, gorszych albo odmiennych. I taka kultura umniejsza, tworzy podziały na lepszych i gorszych, wskazuje, kto ma władzę, a kto jest niewolnikiem. Możemy powiedzieć, że działa przemocowo, krzywdzi. Sprawia, że grupy, które nie są u władzy, które są dyskryminowane, są też mocno niedoceniane, a skutkiem tego mają niskie poczucie własnej wartości. Wierzą w swoją niedoskonałość, godzą się na gorsze stanowiska, przymykają oko na sytuacje, kiedy traktowane są niesprawiedliwie. Wchodzą w rolę ofiary. Muszą przetrwać. Muszą dać sobie radę. Muszą zapracować, zasłużyć na szacunek albo na normalność. Borykają się z otyłością, anoreksją, zaburzeniami jedzenia, uzależnieniami, współuzależnieniem, depresją i innymi chorobami. Ich ciała chorują, choruje ich psychika, bo taka sytuacja nie jest dobra dla żadnego człowieka.
I tu sięgnę psalmu, który dzisiaj czytaliśmy, psalmu 139, który napisał król Dawid, a którym modliliśmy się dzisiaj responsorycznie i pytałam o niego dzieci. I ten psalm przede wszystkim mówi o wszechwiedzy, wszechobecności Boga i cudu Jego stwórczego działania. Tam czytamy, że dzieła Boga są godne podziwu. Dawid śpiewa: cudownie mnie stworzyłeś. I teraz szczere pytanie do was, panie. Czy kobieta mogłaby napisać takie słowa? Czy mówimy sobie takie komplementy, stojąc przed lustrem? Czy tak witamy nowy dzień? Zachwytem. Jeżeli żyjemy w kulturze, która nas nie ceni, ciągle nam umniejsza, a jednocześnie wymaga od nas nienagannego wyglądu, idealnej sylwetki. Jeżeli żyjemy w kulturze, która ciągle nas ocenia, każdego dnia każe nam zdawać egzamin, nie tylko z wyglądu, ale i z ogromu obowiązków, oczekiwań, wypełniania wielu ról, dając nam w zamian możliwość przetrwania, ale już nie decydowania o sobie we wszystkim, nie dowartościowania, nie uznania, to, moi drodzy, widzimy się zazwyczaj oczami innych, widząc braki, zmagając się z kompleksami. I ta perspektywa rzutuje też na naszą duchowość. Słowa tego psalmu są prawdziwym wyzwaniem dla tych, którzy doświadczyli dyskryminacji, którzy potrafią się zachwycać całym światem, przyrodą, wiosną, innym człowiekiem, ale nie sobą, bo od najmłodszych lat dostawali informację, że są w tej grupie gorszych. I ostatniej środy rozpoczęliśmy okres pasyjny, który prowadzi nas do świąt Wielkiej Nocy. Czas pogłębionej refleksji, czas na lekturę Pisma Świętego i modlitwę. Bardzo często tradycyjna teologia podkreśla wtedy potrzebę ukorzenia się przed Bogiem, wyznania grzechów, potrzebę pokuty i oczyszczenia. Można powiedzieć, że centralnym wydarzeniem tej drogi jest Wielki Piątek, gdzie podkreślamy ofiarę Chrystusa za nas.
Jednak mojemu sercu bliższa jest teologia wyzwolenia i teologia kobiet, teologia feministyczna, która uzupełniając tą tradycyjną teologię podkreśla potrzebę powrotu każdego człowieka do źródła, czyli do Boga, do Jego mocy stwórczej, by tam nie tyle paść na kolana, ale z nich powstać, odzyskać siły do życia i działania. Bóg bowiem jest tym, który nie chce, byśmy padli na kolana, ale chce, byśmy z nich powstali, byśmy mieli życie w pełni, byśmy Go wychwalali i cieszyli się tym, co nam daje. Wracając do naszej Ewangelii, zobaczcie, co Jezus odpowiada Marcie. Jezus mówi, że jej siostra, ta buntowniczka Maria, dobrze wybrała. Jego słowa skierowane są nie tylko do oburzonej siostry, która tak dobrze wypełnia wymagania swojej kultury. Te słowa skierowane są również do tej Marii, która słyszy pochwałę swojej odważnej decyzji, by sprzeciwić się ówczesnej kulturze i zwyczajom. Te słowa, moi drodzy, skierowane są również do milczących świadków tej sceny, pozostałych uczniów Jezusa. Skierowane są też do ówczesnych Żydów, szczególnie tych religijnych, stających zawsze na straży tradycji i poprawności zwyczajów. Słowa skierowane są też do mężczyzn i kobiet, którzy z oburzeniem w pierwszym wieku naszej ery, kiedy powstała ta Ewangelia, krytykowali nowe zwyczaje wśród chrześcijan, którzy bulwersująco łamali społeczne podziały. Włączali odrzuconych, troszczyli się o pogardzanych i słabych. To bliskość Jezusa sprawia, że ludzie podnoszą się ze swojej niemocy, ze słabości, ze swojego upokorzenia, po to, by sięgnąć po nowe życie. To w naszym źródle odnajdziemy moc przemiany. To jest moc odnowy, moc zmartwychwstania.
Ty bowiem ukształtowałeś moje wnętrze, utkałeś mnie w łonie matki. Wysławiam Cię za to, że mnie cudownie stworzyłeś. Twoje dzieła są godne podziwu. Moja dusza wie o tym bardzo dobrze. To słowa szczęścia, ukojenia i spełnienia. I niech te słowa zachęcą Was do zauważenia ogromu dobra i miłości Boga, którą możemy zobaczyć w stworzeniu, w nas i wokół nas. Niech ten czas pasyjny będzie czasem naszego powrotu do Boga, jak do takiego drzewa życia, do nadziei, wiary i siły zmartwychwstania. To czas, kiedy przyjmujemy wszystko, co przynosi też trudne nasze życie, cierpienie i śmierć. I jak kiedyś napisał Arthur Schopenhauer, każdy dzień to małe życie, każde przebudzenie to małe narodziny i każdy nowy poranek to mała młodość. Możemy w Bogu zawsze zacząć od nowa. Jesteśmy powołani, by naśladować Jezusa, Jego mądrość i odwagę w czynieniu dobra, miłości. Podnośmy się więc wzajemnie z kolan. Zauważajmy tych, co zmagają się z niesprawiedliwością. Usłyszmy ich cichy głos. Świat dzisiaj buduje obozy wojenne, zbroi się, przeciwstawia sobie jednych wobec drugich. Pokazuje tych, co mają władzę i tych, co muszą się podporządkować. Zobaczcie, że postawa Jezusa jest inna. Tam, gdzie jedni mówią, jesteśmy my i oni, Jezus wyciąga rękę w stronę każdego człowieka i pokazuje, że nie ma oni. Nie ma my i oni. Jesteśmy tylko my. Amen.